Cześć, z tej strony Maniek44, a dziś zapraszam Was na recenzję repliki WE M4 RIS PCC. Replika do recenzji została udostępniona dzięki firmie WE. WE M4 RIS PCC to replika karabinku z rodziny AR-15, ale po adaptacji pod magazynki pistoletowe. Stąd też w nazwie znajdziemy skrót PCC od Pistol Caliber Carbine, czyli karabin na kaliber pistoletowy. Jak już zapewne część z Was wie, jest to replika o napędzie gazowym, a dokładniej na green gas. Co to w praktyce oznacza? Przede wszystkim większy realizm. Replika wykonana jest z metalu, a jej obsługa bardzo przypomina obsługę broni palnej. Do tego znacznie ograniczona ilość amunicji, w przypadku tych magazynków jest to 48 kulek, wymusza całkiem inną grę niż w przypadku gry z AEG-iem z midcapami. Zanim jeszcze przejdziemy do samej recenzji, to muszę Wam się do czegoś przyznać. Otóż w trakcie użytkowania udało mi się replikę w pewnym stopniu zepsuć. Nie wiem, czy to podczas normalnej eksploatacji, czy też przy rozbieraniu, ale ułamałem kawałek części odpowiedzialny za blokowanie zamka w tylnym położeniu. Próbowałem to naprawić, ale z takim sobie skutkiem, co pokażę Wam później. Dodatkowo replika przyjechała do mnie z dyszą przystosowaną na rynek azjatycki i prędkość wylotowa ledwo dochodziła do około 200 fps, czyli 0,3 Joula. Wymieniłem dyszę na standardową, dzięki czemu replika strzela już normalnie, co zobaczycie przy chronowaniu, ale miejcie na uwadze, że wyniki chronowania waszej repliki mogą się różnić od mojej, bo nie mam pewności, czy dokładnie taka sama dysza jest montowana w fabryce do replik na rynek europejski. Ok, tyle słowami wstępu. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się replice z bliska, zobaczymy, jakie ma osiągi oraz jak działa i wygląda w środku. Ale standardowo zacznijmy od małego unboxingu. W szarym kartonowym pudełku znajdziemy krótką instrukcję obsługi, drugą słabszą sprężynę powrotną, prostą szybką ładowarkę, klucz do rozbierania repliki, klucz imbusowy do regulacji hop-upu, magazynek Green Gas na 48 kulek oraz samą replikę WE M4 RIS PCC. Przyjrzyjmy jej się bliżej. Replika ze złożoną kolbą mierzy około 77 cm, a z w pełni rozłożoną 85 cm. Jej waga z magazynkiem to prawie 3400 gramów. Replika wykonana jest ze stopu aluminiowo-cynkowego, aluminium, stali oraz polimeru. Ze stopu wykonany jest m.in. cały korpus czy rączka transportowa oraz części elementów wewnętrznych. Z aluminium m.in. wykonany jest front oraz prowadnica kolby. Ze stali znajdziemy dużo drobnych elementów zewnętrznych oraz części wewnętrznych. Z polimeru zaś wykonana jest regulowana kolba oraz chwyt pistoletowy.
Idąc od frontu repliki, pierw znajdziemy stalowy tłumik płomienia, po którego odkręceniu ujawni nam się 14 mm lewoskrętny gwint. W tym miejscu możemy również odkręcić przedłużkę lufy zewnętrznej, dzięki czemu po zamontowaniu krótszej lufy możemy replikę przystosować bardziej do gier CQB. Z gwintów możemy skorzystać, aby przykręcić na przykład tłumik dźwięku lub naświetlacz tracer. Replika posiada regulowane przyrządy celownicze w postaci regulowanej w pionie muszki oraz regulowanego w pionie oraz poziomie przeziernika z dwoma nastawami wielkości. Do tego cała rączka transportowa, w którą wbudowany jest przeziernik, może zostać zdemontowana, co ukaże nam standardową szynę RIS pozwalającą na montaż innych celowników optoelektronicznych. A wracając jeszcze do muszki, warto zaznaczyć, że jej stała podstawa posiada miejsce na montaż bagnetu. Jak widać, jego gumowa atrapa trzyma się idealnie. Tutaj też znajdziemy ucho montażowe dla zawieszenia taktycznego. Prócz szyny RIS na górnej części mamy cały front przygotowany do montażu dodatkowych akcesorii. Na froncie znajdziemy jedyne oznaczenia na replice. W tym przypadku są to oznaczenia miejsc mocowania, co może pomóc w takim samym zamontowaniu akcesorii za każdym razem. Korpus repliki jest pozbawiony jakichkolwiek oznaczeń producenta, co jednym może się spodobać, a innym nie. Mnie to osobiście nie przeszkadza, a nawet daje pewne możliwości. Na lewej stronie korpusu znajdziemy jednostronny selektor ognia z trzema nastawami. Zabezpieczony, ogień pojedynczy oraz ogień ciągły. Zmiana ustawienia jest bardzo wyraźna, a sam selektor chodzi dość ciężko, co osobiście uważam na plus, ponieważ bardzo trudno o przypadkową zmianę trybu ognia. Na lewej stronie znajdziemy również działający zwalniacz zamka. Po oddaniu ostatniego strzału z magazynka zablokuje on zamek w tylnej pozycji. Po jego naciśnięciu zamek zostaje zwolniony i pierwsza kulka ze świeżego magazynka zostaje załadowana do komory. Tak to powinno działać, ale z racji, że złamałem tę część, to u mnie ta funkcja sama nie działa jak powinna. Z prawej strony korpusu znajdziemy standardowy zwalniacz magazynka. Z tej strony również znajduje się dosyłacz zamka i co bardzo ciekawe, jest on w pełni funkcjonalny. I teraz przejdziemy do najważniejszej rzeczy, czyli do samego zamka. W replikach AEG rączka przeładowania służy jedynie do odciągnięcia atrapy zamka, żeby na przykład ustawić hop-up. Tutaj po odciągnięciu widzimy, że cały zamek przesuwa się do tyłu jak w palnym odpowiedniku. Taki ruch, tak samo jak w broni palnej, będziemy musieli wykonać za każdym razem, gdy załadować będziemy do komory pierwszą kulkę. Dodatkowo po odciągnięciu zamka otrzymamy dostęp do regulacji hop-upu, co robi się za pomocą otrzymanego w zestawie klucza imbusowego. Dokręcając małą śrubkę na komorze nabojowej zwiększamy moc podkręcenia kulki, a odkręcając ją zmniejszamy moc. Chwyt pistoletowy, z racji, że nie ma w nim silnika, jest dużo węższy niż w AEG-ach i przypomina ten z palnego odpowiednika. Zaś sama struktura poprawiająca chwyt sprawia, że replikę trzyma się bardzo pewnie.
Polimerowa kolba posiada 5 punktów nastawy, a jej spasowanie określiłbym jako bardzo luźne, ale nie przeszkadzało mi podczas użytkowania repliki, zawsze można ją podkleić. Gniazdo magazynka wygląda od boku jak w każdym standardowym karabinie z rodziny AR-15 i dopiero gdy popatrzymy od dołu, to zauważymy, czym się różni. Jego kształt pozwala na załadowanie jedynie dedykowanych magazynków PCC. Same magazynki wykonane są z metalu i mieszczą do 48 kulek. Pełne naładowanie gazem wystarczy na wystrzelenie wszystkich. Mocno przypominają przedłużone magazynki do pistoletów z rodziny G, ale niestety ich kształt jest całkowicie inny i tak, nie pasują one do pistoletów G. Ale również pistoletowe magazynki nie pasują do PCC. Magazynki są niestety dedykowane, a podyktowane jest to faktem, że WE mając do wyboru przeprojektować cały zamek pod pistoletowe magazynki lub przeprojektować same magazynki pod zamek AR-15, wybrało opcję drugą. Oznacza to również, że cały karabin ma tylko garść dedykowanych części, a cała reszta jest w pełni kompatybilna z innymi replikami WE z rodziny AR-15, co znacznie ułatwia potencjalne naprawy lub tuning, co pokażę przy rozbieraniu repliki. Całość składa się na bardzo solidną konstrukcję, która w rękach sprawia bardzo dobre wrażenie, a jedyny luźny element to, jak wspomniałem, regulowana kolba. Jak zatem wygląda obsługa karabinu? Jest ona bardzo blisko palnego odpowiednika. Załadowany kulkami magazynek wpinamy do repliki. Przestawiamy na ogień pojedynczy, rączkę przeładowania odciągamy do tyłu oraz puszczamy, co załaduje pierwszą kulkę do komory i jesteśmy gotowi do oddania strzału. Po ostatnim strzale z magazynka zamek zostanie zablokowany w tylnej pozycji, informując nas o braku amunicji. Wypinamy pusty magazynek, wpinamy pełny i zwalniamy zamek, ładując kolejną kulkę do komory. Możemy kontynuować strzelanie. Po zakończonej grze wypinamy magazynek, upewniamy się, że komora jest pusta, zwalniamy zamek, zamykamy okno wyrzutnika łusek, oddajemy pusty strzał oraz zabezpieczamy replikę. Z racji, że replika ma napęd gazowy i ruchomy zamek, to podczas oddawania strzałów wyraźnie kopie. Z lufy i wyrzutnika łusek nieraz wydobywa się gaz, co dodaje realizmu do strzelania z niej. Wraz z repliką otrzymujemy drugą, słabszą sprężynę powrotną. Po jej zamontowaniu zauważyłem jedynie, że cykl jest nieco wolniejszy, poza tym wyczytałem, że słabsza sprężyna ma zmniejszyć zużycie gazu oraz części wewnętrznych. Ale ile w tym prawdy, to niestety nie wiem. Wiemy, jak replika jest zbudowana i jak funkcjonuje. Pora zobaczyć, jak się ją rozbiera. Pokażę Wam, jak dostać się do najważniejszych części, czyli hop-upu oraz do zespołu spustowego. Po upewnieniu się, że replika jest pusta, zaczynam od wybicia dwóch pinów. Tylniego oraz przedniego. Nie wychodzą one całkowicie, więc ciężko je zgubić. Dolną część korpusu odkładam. Pierw dostajemy się do lufy i komory hop-up. Odciągam rączkę przeładowania do miejsca zatrzymania, po czym mogę usunąć zamek. Jak widzicie, jest on taki sam jak w innych replikach z rodziny AR-15 produkcji WE. Teraz mogę wyciągnąć rączkę przeładowania. Aby ściągnąć front RIS, najpierw muszę odkręcić tę śrubkę imbusową. Dolna okładzina schodzi bez problemu, ale górna właśnie jest trzymana przez tą śrubkę. Teraz odkręcam tłumik płomienia, a następnie mogę się zabrać za wybicie trzech pinów w podstawie muszki. Po ich wybiciu mam dostęp do tej śrubki imbusowej, którą muszę odkręcić, aby móc ściągnąć podstawę muszki. Teraz mogę ją ściągnąć do przodu wraz z blaszką. Jeśli chciałbym zdemontować atrapę rury gazowej, to musiałbym wybić ten pin. Kolejny jest Delta Ring. Odkręcam go za pomocą klucza, który dostajemy w zestawie. Gdy będziecie go montować ponownie, to upewnijcie się, że wycięcia w sprężynach oraz segerze ustawiają się w rzędzie tak, aby mogła przejść atrapa rury gazowej. Po jej ściągnięciu mogę wyciągnąć pierw lufę zewnętrzną, a następnie lufę wewnętrzną wraz z komorą hop-up. Tą małą śrubką regulujemy ustawienie hop-upu. U mnie znalazłem spory luz między komorą a lufą wewnętrzną. Po odkręceniu jednej śrubki mamy dostęp do wnętrza komory hop-up. Tak wygląda komora wewnątrz. Kręcąc śrubką regulujemy moc docisku na gumkę hop-up. Docisk wykonany jest z twardej gumy, a sama gumka jest średniej twardości oraz posiada dobrze podkręcający element w stylu air-hop. Mosiężna lufa wewnętrzna ma długość 363 mm i jest w standardzie GBB. Wiemy, jak wygląda zespół komory hop-up z lufą, a teraz pora na elementy zestawu spustowego. Zacznę od demontażu mechanizmu blokady zamka. Aby wymontować główny element, muszę odkręcić jedną śrubkę i wyciągnąć całość do góry. Tutaj widać, która część została przeze mnie uszkodzona. Próbowałem ją naprawić nadlewając cyną, ale ze słabym skutkiem. Teraz demontuję przycisk zwalniacza zamka. Trzyma się on na jednym pinie, który trzeba wybić. Pod nim znajduje się sprężynka. W tym momencie wypadnie również element wypychający poprzedni element do góry.
Kolejny element, który zdemontuję, to zatrzask magazynka. Aby go odkręcić, wciskam go maksymalnie ile się da i kręcę zatrzaskiem z drugiej strony w lewą stronę, odkręcając go z przycisku. Po odkręceniu wyciągam zatrzask, przycisk oraz sprężynkę. Zanim wyciągnę selektor ognia, to najpierw muszę zdemontować chwyt pistoletowy. Trzyma się on na jednej śrubie wewnątrz chwytu. Z chwytu, jak widać, wystaje sprężynka, a w korpusie jest pin, który trzyma selektor w miejscu oraz odpowiada za wyraźne punkty nastawy. Jego też należy zdemontować. Teraz mogę zdemontować selektor ognia. Napinam kurek oraz odciągam zaczep od trybu auto. Dzięki temu mogę zdemontować selektor ognia. Zespół spustowy jeszcze trzyma na miejscu ta śruba oraz ten pin. Po ich usunięciu mogę wyciągnąć zespół spustowy, który jak widać jest taki sam jak w innych replikach M4 od WE, więc wszystkie części zamienne i tuningowe powinny pasować bez przeróbek. Jedyna różnica jest w samym korpusie, gdzie widać WE zastosowało drugi zbijak zamontowany w korpusie tak, aby sięgał do zaworu w pistoletowym magazynku. Ale zobaczmy na same elementy wewnętrzne. Zaczynam od demontażu małej sprężyny oraz zaczepu po prawej stronie. Następnie wybijam pin od zaczepu trybu auto i wyciągam go wraz ze sprężyną. Następny jest kurek. Teraz spust, który składa się z dwóch elementów oraz sprężynki. Ostatnia część, którą wymontuję, to zbijak zaworu. Zaczynam od odkręcenia dwóch śrubek i demontażu pokrywy. Teraz mogę ostrożnie wyciągnąć zbijak wraz z prowadnicą oraz sprężynką. Zobaczmy, które elementy wykonane są ze stali, a które ze stopu aluminiowo-cynkowego. Elementy spustu wykonane są ze stopu. Kurek wykonany jest ze stopu, rolka zaś jest stalowa. Zbijak zaworu z zespołu spustowego posiada stalowy zbijak i korpus ze stopu. Zbijak zaworu w korpusie wykonany jest ze stopu, ma tylko stalowy pin. Korpus zespołu spustowego wykonany jest również ze stopu. Jedyny stalowy element prócz pinów i sprężyn to zaczep trybu auto. Wybaczcie, ale zapomniałem go nagrać przy rozbieraniu repliki. Ok, wiemy jak replika się rozbiera i jakie posiada części w środku. Zobaczmy, jakich osiągów możemy oczekiwać. Do chronowania użyłem gazu WE2X. Oddałem 15 strzałów, a pomiędzy chronowaniami czekałem na wystudzenie repliki oraz magazynku. Pierwszy test na kulkach 0,28 grama. Średnia moc wystrzału wynosiła 1,29 Joula, a rozrzut między najwyższym a najniższym pomiarem wynosił około 0,24 Joula.
Na kulkach 0,32 grama średnia moc wystrzału wynosiła 1,41 Joula, a różnica między najwyższym a najniższym pomiarem wynosiła 0,44 Joula. Na kulkach 0,36 grama średnia moc wystrzału wynosiła 1,5 Joula, a różnica między najwyższym a najniższym pomiarem wynosiła 0,45 Joula. Szybkostrzelność wyniosła około 20 kulek na sekundę. Pora na testy strzeleckie. Wykonuję je na kulkach 0,32 grama oraz gazie WE2X. Temperatura powietrza wynosiła około 30 stopni Celsjusza. Trafienie w cel z około 30 metrów nie stanowi problemu, ale widoczny jest coraz większy rozrzut z kolejnymi strzałami. Z 40 metrów sytuacja jest podobna. Trafienie w cel nie stanowi problemu. Trafienie z 50 metrów wymagało wstrzelenia się, ale potem większość strzałów trafiła w cel, z wyjątkiem kilku, które wyraźnie zostały mocniej podkręcone ponad celem. Trafienie w cel z 60 metrów wymagało wstrzelenia się. Do tego pierwsze strzały z jakiegoś powodu wylądowały bardzo blisko. Trafienie z takiej odległości jest jak najbardziej możliwe, ale po trajektorii lotu kulki widać, że jest to granica zasięgu. Dlatego skuteczny zasięg repliki określiłbym na 50 metrów, a maksymalny na 60.
Replika była ze mną na dwóch grach, niestety materiał mam tylko z jednej. Spisywała się na nich bardzo dobrze i nie miałem z nią specjalnie problemu. Odległość, na jaką tego dnia strzelałem, wynosiła około 20-30 metrów i na tym dystansie nie miałem problemu oddawać nawet celnych pojedynczych strzałów. Jeśli jesteście ciekawi tej gry, to odnośnik do niej pojawi się teraz na ekranie. Podsumowując, WE M4 RIS PCC jest ciężkie, dobrze zbudowane i sprawia dobre wrażenie, trzymając je w rękach. Budowa zewnętrzna repliki, prócz luźnej kolby, jest naprawdę solidna i używając jej nie miałem wrażenia, jakbym używał zabawki. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, to regulacja hop-upu. Ustawianie go małym kluczem imbusowym przez okno wyrzutnika łusek jest problematyczne. Ale prócz zepsutego przeze mnie elementu blokady zamka nie mam za bardzo do czego przyczepić się funkcjonalnie. Jeśli chodzi o budowę wewnętrzną, to również nie wygląda to źle. Części są dobrze spasowane i nie miałem żadnego problemu replikę rozebrać ani poskładać z powrotem. Jedyne, co mi się nie podoba, to wyraźny luz w połączeniu lufy z komorą hop-up i fakt, że najważniejsze elementy w replice, które podatne są na zużycie, wykonane są ze stopu aluminiowo-cynkowego. Wykonanie tych elementów ze stali na pewno wydłużyłoby żywotność repliki. Gra repliką, która wyraźnie kopie podczas strzału, do tego jest głośna i wypuszcza chmury gazu, daje dużo frajdy. Ograniczona ilość amunicji sprawia, że trzeba zmienić podejście do gry i oddawać tylko pewne strzały, a nie siać ile wlezie jak z AEGA. Również sposób działania repliki nie zachęca do takiego działania, bo ile kilka strzałów pod rząd leci dobrze, tak tryb full auto określiłbym tylko jako bajer, ponieważ oddanie krótkiej serii kończy się syfonem. Osiągi repliki w testach strzeleckich określiłbym dobrze. 50 metrów zasięgu skutecznego i około 60 metrów maksymalnego to raczej standard dla replik o takich osiągach na chrono. A i podczas prawdziwej rozgrywki replika mnie nie zawiodła i przy jej użyciu zdobyłem sporo fragów. Nie mogę jednak nie powiedzieć o rozrzucie podczas testów na chronografie, które były chyba największe, jakie do tej pory widziałem w replice. Wiadomo, Gringas rządzi się swoimi prawami i pewien rozrzut powinien być do przewidzenia, ale nie aż tak. Po powiedzeniu tego wszystkiego, zatem dla kogo została stworzona ta replika? Na pewno dla osób, które poszukują czegoś bardziej realistycznego niż repliki elektryczne, a zarazem czegoś oryginalnego i wpisującego się w obecną teraz modę na repliki PCC. Używanie tej repliki daje naprawdę super frajdę, a dodatkowe ograniczenie w ilości amunicji i gazu jest wyzwaniem zmuszającym do bardziej przemyślanej gry. Za to każde pojedyncze trafienie mnie osobiście znacznie bardziej cieszyło. Porównałbym nawet taką grę do gry z czterotaktem, gdzie trzeba przemyśleć każdy strzał.
Dodatkowo replika może być ciekawym dodatkiem do kolekcji kogoś już posiadającego inne repliki w standardzie AR-15 od WE. Znana konstrukcja i wsteczna kompatybilność z częściami jest tutaj dużym atutem. Kolejnym typem użytkownika, któremu może się podobać nie tylko replika, ta replika, ale cała linia gazowych karabinów, to osoby, które uczęszczają na strzelnicę. Znacznie zbliżone działanie repliki do broni palnej sprawia, że nie tylko takie osoby będą się czuły jak w domu, ale również może być to dobrą platformą do ćwiczeń poza strzelnicą. Komu zatem nie polecam tej repliki, a co za tym idzie całej rodziny GBBR? Na pewno osobom nowym w airsofcie. Gazowe repliki na green gas w naszym klimacie są niestety zabawą sezonową. I gdy tylko przyjdą zimne dni, to użytkowanie takich replik będzie niemożliwe z racji spadku mocy i momentalnego syfonowania. Dodatkowo karabiny o napędzie gazowym zazwyczaj są dość drogie. Mają drogie, delikatne magazynki, a i sama eksploatacja nie należy do najtańszych. Mówię oczywiście o użytkowaniu z green gazu. Na propanie może być taniej, ale dochodzą do tego kolejne problemy. Co sam sądzę? Otóż nie jestem pewien, czy GBBR jest dla mnie. Lubię mieć stałe osiągi, niezależne od pogody i temperatury, a z racji, że jestem osobą o dość ciężkim palcu, to lubię też móc puścić serię lub kilka kulek jedną po drugiej. Niemniej jednak gra z tą repliką była ciekawa. Było to coś odświeżającego po coweekendowej siepance i dało mi do myślenia, jeśli chodzi o taktykę i to, w jaki sposób używam repliki. Ostatecznie jednak stwierdzam, że pomimo swojej nierealistyczności na dłuższą metę wolę AEGI. Na dziś to będzie wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podobała dzisiejsza recenzja i co sądzicie o tej replice, jak i o replikach GBBR ogólnie. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.